Cierpienie to stan towarzyszący zwykle jakimś przykrym, traumatycznym lub druzgocącym wydarzeniom. Można go doświadczyć niezależnie od wieku. Dla dziecka traumatyczny może okazać się rozwód rodziców. Dla dwudziestolatka ciosem będzie rozpad związku, a dla osoby dorosłej chociażby śmierć jednego z rodziców. Wszystkie wymienione zdarzenia łączy jedno – żałoba. Okres cierpienia i dochodzenia do siebie po stracie oraz proces uczenia się funkcjonowania w nowej rzeczywistości. Psychiatra Elizabeth Kübler-Ross postanowiła przyjrzeć się temu procesowi. Na podstawie swoich obserwacji wydzieliła ona 5 faz cierpienia, przez które przechodzimy po traumatycznych zdarzeniach. Oczywiście fazy te mogą się różnić czasem trwania i intensywnością w zależności od osoby i poziomu tragedii. Niektórzy mogą przejść jedynie przez 2 etapy, inni natomiast przejdą je wszystkie w delikatnie zmienionej kolejności. Zerknijmy więc, jak potencjalnie może przebiegać Twoje cierpienie. 1. Zaprzeczenie. Zaprzeczenie stanowi niejako mechanizm obronny organizmu przed traumatyczną informacją. Im bardziej druzgocące doświadczenie nas spotyka, tym silniejsze może być jej wyparcie i niedopuszczenie tego faktu do świadomości. Zaprzeczenie ma miejsce najczęściej w momencie, gdy dotychczasowe życie ulega drastycznej zmianie. Gdy stan, do którego przywykliśmy przez lata, z dnia na dzień wywraca się do góry nogami. Nasz umysł nie jest w stanie zaakceptować tak drastycznej zmiany, dlatego nie dopuszcza jej początkowo do siebie. Na etapie zaprzeczenia nie żyjesz tym, co realne, ale żyjesz w zakrzywionej rzeczywistości. Co ciekawe, to właśnie zaprzeczenie pomaga ci poradzić sobie i przetrwać żałobę. Zamiast całkowicie pogrążać się w żalu, wypierasz go i nie akceptujesz jego wpływu. 2. Gniew. Kiedy już zaczyna do ciebie docierać, że jakieś traumatyczne zdarzenie faktycznie miało miejsce i stajesz twarzą w twarz z nową rzeczywistością, to często dominującą emocją staje się gniew i złość. Głębokie poczucie niesprawiedliwości uderza mocno. Towarzyszą mu myśli obwiniające cały świat. U osób wierzących często spotyka się wtedy kryzys wiary, kwestionujące religijne dogmaty do dobroci i miłosierdziu Boga. Gniew jest reakcją na brak zrozumienia i irracjonalność sytuacji. W końcu nie ma żadnego sensownego powodu, żeby działo się coś złego i przykrego. Dlaczego więc to musiało się przydarzyć akurat mnie? To pytanie pozostaje oczywiście bez odpowiedzi.
Gniew jest niezbędnym etapem procesu. Ważne jest, aby pozwolić sobie na to, aby go poczuć. Jeśli pozwolisz mu wybrzmieć, to pozbędziesz się go szybciej, niż tłumiąc go w sobie. 3. Targowanie się. Określenie to może brzmieć nieco dziwnie w kontekście cierpienia czy żałoby. Jednak przypomnij sobie, ile razy w obliczu bezradności mówiłeś lub mówiłaś sobie w głowie, że jeśli sytuacja wróci do normy, to zmienisz swoje życie. Będziesz już dobrym człowiekiem i tak dalej, i tak dalej. Poczucie winy za zaistniałą sytuację jest stałym elementem na etapie targowania się. Czujemy się współodpowiedzialni za tragedię i szukamy sposobów, aby cokolwiek zdziałać. Poczucie bezradności sprawia, że niejako w proteście reagujemy poprzez targowanie się z losem lub z Bogiem w przypadku osób wierzących, co daje nam złudne poczucie kontroli i mocy sprawczej. Podczas negocjacji mamy również tendencję do skupiania się na naszych osobistych błędach lub żalach. Przykładowo, patrzymy wstecz na nasze interakcje z osobą, którą tracimy i próbujemy sobie wmówić, że mogliśmy zrobić coś lepiej. 4. Depresja i głęboki żal. Na tym etapie powolutku przestajemy żyć złudzeniami. Jesteśmy świadomi nieodwracalności danego zdarzenia i przyjmujemy to, że nie ma sensu się targować. Jedyne, co pozostaje w takiej sytuacji, to głęboki żal i bezradność. Tutaj po raz pierwszy zauważamy, jak wygląda nowa rzeczywistość, w której musimy się odnaleźć. Trwając w fazie depresji i żalu, mamy tendencję do wycofywania się z życia społecznego i zamykania się w sobie. Jest to proces uczenia się nowej roli życiowej i akceptowania nowego siebie. W końcu dawna rzeczywistość już nigdy nie wróci, a więc dawna tożsamość również. Etap depresji jest najtrudniejszy do przejścia i może trwać bardzo długo. Trzeba uważać, aby nie wyalienować się społecznie w pełni, gdyż efektem może być stan wymagający profesjonalnej pomocy i terapii. 5. Akceptacja. Akceptacja może sugerować, że jest już po problemie i ze wszystkim sobie poradziliśmy. Jest to jednak złudne wrażenie. Natomiast na pewno etap ten oznacza, że jesteśmy na dobrej drodze. Kiedy dochodzimy do fazy akceptacji, nie jest tak, że nie odczuwamy już bólu wynikającego ze straty. On wciąż jest obecny. Po prostu nie stosujemy już mechanizmów obronnych w postaci wypierania czy targowania się, a dodatkowo zaczynamy wracać do życia, socjalizować się z ludźmi i, mówiąc ogólnie, zaczynamy znowu radzić sobie z życiem.
Nie próbujemy desperacko zmienić świata, lecz odnajdujemy się w takim, w jakim przyszło nam aktualnie funkcjonować. Podsumowanie odcinka. To, jak reagujemy na traumatyczne wydarzenia, zależy oczywiście od każdego indywidualnie. Przyglądając się jednak zachowaniom ludzi, można dostrzec charakterystyczne fazy, przez które przechodzą. W końcu sam najlepiej wiesz, ile razy w akcie desperacji targowałeś się z losem, że zmienisz swoje życie, jeśli tylko wszystko wróci do normy. Albo jak często miałeś poczucie niesprawiedliwości po tym, jak dotknęła cię bolesna strata. Poznanie tych etapów pomaga w zrozumieniu samego siebie podczas radzenia sobie ze stratą, żałobą czy żalem. Dzięki temu możemy sobie uświadomić, że to, przez co aktualnie przechodzimy, to naturalny proces, który prowadzi nas ku akceptacji. Akceptacji zarówno nowej rzeczywistości, jak i swojej nowej tożsamości. Dzięki za dotarcie do końca. Nie zapomnij zostawić po sobie komentarza dla statystyk oraz kliknąć w link do niewiem.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.